Niecodzienna sytuacja w Chinach. Zhang Yuhuan został uniewinniony i wyszedł na wolność po 27 latach więzienia. Mężczyzna przyznał, że był torturowany przez policję i został zmuszony do przyznania się do zamordowania dwóch chłopców w 1993 roku. Prokuratorzy stwierdzili, że jego zeznania były niespójne i nie pasowały do popełnionego przestępstwa. Mężczyzna wyszedł na wolność po tym, jak sąd stwierdził, że nie ma wystarczających dowodów, aby uzasadnić jego skazanie. Na nagraniach opublikowanych przez chińskie media widać Zhanga po zwolnieniu z więzienia we wtorek, witającego się ze swoją 83-letnią matką i byłą żoną. Była żona przetrzymywana miała z nim dwóch synów. Para 11 lat temu rozwiodła się. Była małżonka ponownie wyszła za mąż, ale pomagała byłemu mężowi w jego apelacji. Zhang został poinformowany przez sąd, że przysługuje mu odszkodowanie za niesłuszne skazanie. W październiku 1993 roku w zbiorniku wodnym w wiosce w prowincji Jiangxi odkryto ciała dwóch chłopców. Zhang był sąsiadem ofiar. Został zidentyfikowany jako podejrzany i zatrzymany. W styczniu 1995 roku sąd w Nangchu uznał go za winnego i skazał na śmierć, ale zezwolił na zamianę kary na dożywocie po odbyciu 2 lat kary więzienia. W marcu 2019 roku Sąd Najwyższy zgodził się na ponowne rozpatrzenie sprawy. Prokuratorzy zalecili uniewinnienie Zhanga na podstawie niewystarczających dowodów. Zabójca dwóch chłopców pozostaje nieznany. Spędzić 27 lat w więzieniu za przestępstwo, którego się nie popełniło? Brzmi co najmniej strasznie. Jak dobrze, że u nas nie ma takich sytuacji. A no tak. Tomasz Komenda. Może powinni wziąć przykład z Redouana Fejda, który uciekł z więzienia helikopterem? Więcej mówiliśmy o tym zdarzeniu w tym materiale, do którego cię serdecznie zapraszam. Do usłyszenia i życzę miłego.